Piłka od najmłodszych lat mi towarzyszyła. Mieszkaliśmy na wsi i rodzice mieli gospodarstwo, gdzie trzeba było też trochę pomagać, ale też były chwile wolnego, gdzie można było odpocząć, a przeważnie ja te wolne chwile przeznaczałem na grę w piłkę. Kilka godzin dziennie do końca 8 klasy mieszkaliśmy w Leopoldowie i amatorsko się przygotowywałem do roli piłkarza, bo zawsze chciałem być tym piłkarzem. Ja mam dwie natury. Pierwsza jest pozaboiskowa, gdzie mam taką naturę spokojnego człowieka. Dopiero jak przekraczam linię boiska, wtedy inaczej funkcjonuję, jestem pobudzony. Na każdym treningu dawałem z siebie wszystko. Chciałem wygrać każdą grę. Wtedy, kiedy byłem w najlepszej dyspozycji, markę sobie budowałem. Kibice wiedzieli, na co mnie stać, że jestem może technicznie trochę słabszym zawodnikiem, ale nadrabiałem to determinacją. Wszystko robiłem nie pod siebie, tylko dla drużyny. I tym sobie zaskarbiłem i przychylność właściciela, trenerów czy kibiców. A nawet teraz mam, kiedy gram w Oldboyach, to też staram się nie odpuszczać, staram się cały czas być sobą.